Intymność i narcyzm to oksymoron, czyli figura retoryczna, w której zestawione są ze sobą dwa przeciwstawne lub sprzeczne słowa w celu stworzenia efektu wyrazistego lub paradoksalnego znaczenia. Innymi słowy, narcyzi nie wiedzą, na czym polega intymność, nie mają wręcz pojęcia. Jest intymność seksualna, jest intymność emocjonalna, są różne typy, ale nie ma znaczenia, o jakim typie mówisz. Toksyk, narcyz nie wie, jak być w ogóle autentycznym. Mogą uprawiać dużo seksu, ponieważ często są uzależnieni od seksu, ale to nie jest intymność. Między dwoma partnerami istnieje intymność seksualna, gdzie jest głęboka miłość, głęboka pasja i głęboka więź emocjonalna z drugim człowiekiem. Tego nie znajdziesz u toksyka. Intymność emocjonalna, w której jedna osoba może na przykład odebrać, przeczuwać emocje swojego partnera, który jest daleko, wyczuwając, gdzie jest emocjonalnie, to rodzaj emocjonalnej intymności, której nie można znaleźć u narcyza, ponieważ po prostu nie ma takiej zdolności. Aby mieć intymność, trzeba mieć empatię, a toksyczni ludzie są od niej odcięci. Narcyz może przez pewien czas sprawić, że uwierzysz, że ma taką zdolność, ponieważ udoskonalił rzemiosło manipulacji. Manipulują swoimi partnerami, aby uwierzyli, że przeżywają i rozumieją intymność. To ciekawe, bo toksyk musi odrobić lekcję od innych ludzi. Czym jest emocjonalna intymność? Musi się jej po prostu nauczyć, naśladować w taki sposób, abyśmy im uwierzyli, abyśmy kupili ich wersję intymności. Tak naprawdę toksyk nie ma zielonego pojęcia o tym, czym jest namiętność. W związku z narcyzem często czujesz się bardzo pusty, nawet po seksie lub rozmowie, która wydawała się intymna. To dlatego, że nie mogą się autentycznie połączyć. Trudno jest być w związku z narcyzem, ponieważ przez większość czasu, jeśli nie cały czas, czujesz się pusty. Mogą próbować kochać i sprawiać, że poczujesz się lepiej niż kiedykolwiek, ale w głębi duszy wiesz, że to nie jest prawdziwe. Nawet w tych dobrych chwilach czujesz, że twój związek jest bardzo, ale to bardzo niestabilny. Intymność emocjonalna jest niemożliwa z osobą zaburzoną.